Czy kiedykolwiek zauważyłeś, jak niektóre kobiety zdają się być naturalnie przyciągane przez pewnych mężczyzn? To nie przypadek. Kobieca atrakcja podąża za specyficznymi wzorcami, które są mało znane. Przez lata obserwowałem, jak niewielkie zmiany w męskim zachowaniu mogą wzbudzać magnetyczne zainteresowanie kobiet. Dziś ujawnię sprawdzone techniki, które sprawią, że staniesz się naturalnie bardziej atrakcyjny, bez gier czy manipulacji. Wystarczy zrozumieć i zastosować fundamentalne zasady psychologii kobiet. Psychologia nieobecności odkrywa fascynujące sekrety dotyczące wzbudzania zainteresowania kobiet. Mówiąc o tworzeniu dystansu, nie sugerujemy manipulacji, lecz głębokie zrozumienie emocjonalnych dynamik. Wyobraź sobie nieobecność jako delikatne narzędzie, zdolne do wywoływania intensywnych i niespodziewanych uczuć. Kobiety są naturalnie przyciągane do mężczyzn, którzy nie są zawsze dostępni. Ta strategia nie oznacza całkowitego ignorowania, lecz raczej demonstrowania, że twoje życie jest bogate, złożone i niezależne. Gdy tworzysz przestrzeń, budzisz naturalną ciekawość kobiet, sprawiając, że pragną dowiedzieć się o tobie więcej. Sekret tkwi w równowadze. Mężczyzna, który całkowicie znika, zostanie zapomniany, ale ten, który inteligentnie zarządza swoją obecnością, staje się interesującą tajemnicą. Pomyśl o nieobecności jako o subtelnym szeptaniu, które echem rozchodzi się w jej umyśle, tworząc emocjonalne napięcie, które naturalnie sprawia, że pragnie się do ciebie zbliżyć. Klucz nie polega na wydawaniu się niedostępnym, ale na wykazaniu, że masz cele, ambicje i życie, które przekracza jakiekolwiek chwilowe relacje. Gdy kobieta dostrzega, że emocjonalnie nie zależysz od niej, jej atrakcja wzrasta w sposób wykładniczy. Ta dynamika działa, ponieważ dotyka prymitywnych instynktów zdobywania i wyzwania. Kobiety są przyciągane do mężczyzn, którzy reprezentują bezpieczeństwo, ale także tajemnice. Przewidywalny mężczyzna szybko staje się nieciekawy, podczas gdy ten, który utrzymuje pewien stopień nieprzewidywalności, wzbudza szczere zainteresowanie. To nie jest gra psychologiczna, ale pielęgnowanie postawy autentyczności i samoświadomości. Twoja nieobecność musi być naturalna, wynikająca z naprawdę interesującego życia, a nie z wyrachowanej strategii. Im więcej inwestujesz w tysiąc swój rozwój osobisty, tym bardziej naturalnie stworzysz ten przyciągający dystans. Sztuka polega na tym, aby robić to subtelnie, nie wydając się na to intencjonalnym. Twoje życie musi mówić samo za siebie, pokazując, że jesteś zajęty osiąganiem celów, poszerzaniem horyzontów i ciągłym samorozwojem.
Taka postawa naturalnie budzi pragnienie bycia blisko, poznania więcej, zrozumienia, kim jesteś. Pamiętaj, nieobecność nie oznacza porzucenia, lecz docenienie. Kiedy pokazujesz, że twoja energia i czas są cenne, stajesz się naturalnie bardziej pożądany. Kobieta zaczyna postrzegać cię nie jako kogoś dostępnego, ale jako nagrodę, którą warto zdobyć. Identyfikacja elementów, które tworzą prawdziwy związek, wymaga głębokiego zrozumienia emocjonalnych dynamik i wspólnych wartości. Zanim zastosujesz jakąkolwiek strategię dystansu, ważne jest, aby ocenić jakość istniejącej więzi. Nie każde połączenie zasługuje na twój emocjonalny wkład, a dostrzeganie tego to akt mądrości i dbałości o siebie. Prawdziwe połączenie wykracza poza chwilową atrakcyjność fizyczną. Staraj się dostrzegać zgodność w fundamentalnych wartościach, dopasowaniu celów i wzajemnym szacunku. Prawdziwa relacja opiera się na zażyłości, która wykracza poza powierzchowność pierwszych wrażeń. Istnieją wyraźne sygnały, które ujawniają głębokość relacji. Obserwuj, jak reaguje na twoje wyzwania, czy okazuje prawdziwe wsparcie w trudnych chwilach i czy dzieli się swoimi marzeniami oraz szczerością. Emocjonalna wzajemność jest dużym wskaźnikiem, aby ocenić, czy warto inwestować energię. Kobiety z emocjonalną dojrzałością rozumieją znaczenie tego autentycznego połączenia. Nie szukają tylko partnera, ale towarzysza w podróży. Dlatego twoja strategia powinna polegać nie tylko na zdobywaniu, ale na byciu naprawdę zdobywalnym dzięki swojej integralności i celom życiowym. Jeśli zauważysz fundamentalne rozbieżności, najlepszą decyzją może być uznanie, że nie zawsze dwie osoby muszą być razem. Respektowanie tych granic demonstruje samoświadomość i emocjonalną dojrzałość, cechy ekstremalnie atrakcyjne dla każdej głębokiej kobiety. Sztuka polega na zrozumieniu, że nie każda atrakcja prowadzi do prawdziwego połączenia. Niektóre relacje służą jako doświadczenia uczące, przygotowując grunt pod bardziej znaczące więzi. Twoja zdolność do dostrzegania i wyboru relacji, które wnoszą wartość, a nie zmniejszają ją, będzie twoim największym atutem. Doceniaj swoją energię. Nie marnuj czasu na próby zdobycia kogoś, kto nie dostrzega twojej wartości. Kobieta, która naprawdę się tym interesuje, dostrzeże twoją istotę, zrozumie twoją złożoność i będzie gotowa kroczyć u twego boku, nie tylko za tobą czy przed tobą. Poszukiwanie nie polega na kontroli, lecz na genównej więzi.
Twoją misją jest być na tyle interesującym, na tyle kompletnym, że każda bliskość będzie aktem wzajemnego wyboru, a nie zależności czy manipulacji. To jest prawdziwa sztuka znaczących relacji. Tworzenie przestrzeni oznacza o wiele więcej niż tylko fizyczną nieobecność. Chodzi o rozwinięcie wyrafinowanej strategii, która wzbudza zainteresowanie kobiet poprzez inteligentne i naturalne podejście. Gdy pokazujesz, że nie jesteś zawsze dostępny, wywołujesz ciekawą dynamikę w żeńskim emocjonalnym uniwersum. Komunikacja tej niedostępności wykracza poza wiadomości tekstowe czy sporadyczne rozmowy telefoniczne. Obejmuje to mowę ciała, która emanuje pewnością i celem. Twoja postura musi ujawniać, że jesteś zajęty tworzeniem znaczącego życia, a nie tylko czekaniem na wybór. Poczucie pilności pojawia się, gdy kobieta zdaje sobie sprawę, że twoja uwaga nie jest gwarantowana. To nie oznacza bycia grubym czy obojętnym, ale pokazania, że twój czas i energia są cenne. Wyobraź sobie siebie jako cenny i pożądany zasób, a nie jako coś discardable lub zawsze dostępne. Sztuka polega na tworzeniu subtelnych chwil. Połączenia, które są następnie poprzedzone strategicznymi okresami dystansu. Ten na przemian ruch generuje fascynujące napięcie emocjonalne. Zacznie się zastanawiać nad twoimi myślami, twoimi aktywnościami, twoim życiem. Ciekawość stanie się silnym paliwem dla zainteresowania. Twoja komunikacja musi być zamierzona i rozłożona w czasie. Nie odpowiadaj natychmiast na wszystkie wiadomości. Pokaż, że masz życie pełne celów i doświadczeń. Kiedy odpowiadasz, bądź zwięzły, intrygujący i pozostaw przestrzeń dla jej wyobraźni. Celem nie jest manipulowanie, ale ujawnienie swojej prawdziwej istoty. Interesujący mężczyźni to ci, którzy nie polegają wyłącznie na kobiecej aprobacie, aby czuć się spełnionym. Twoja emocjonalna niezależność będzie twoim największym atutem, tworząc naturalną magnetyzmu, która wzbudza potrzebę zdobycia. Ta technika działa, ponieważ dotyka prymitywnych instynktów przyciągania. Kobiety są naturalnie przyciągane do postaci, które reprezentują bezpieczeństwo, tajemnicę i cel. Tworząc przestrzeń tęsknoty, stajesz się stymulującym wyzwaniem, czymś, co wzbudza ciekawość i pragnienie zbliżenia. Klucz tkwi w równowadze między obecnością a nieobecnością. Zbyt daleko zostaniesz zapomniany. Zbyt blisko stracisz czar.
Sekret leży w tej cienkiej linii, gdzie tajemnica spotyka prawdziwe połączenie, sprawiając, że naturalnie pragnie być bliżej ciebie. Znaczenie wartości osobistych przewyższa jakąkolwiek strategię podboju. Twoja wartość nie polega na zadowalaniu lub byciu zaakceptowanym, lecz na głębokim zrozumieniu, kim jesteś i co zasługujesz. Prawdziwie interesujący mężczyźni nie błagają o uwagę. Oni ją zdobywają przez swoją integralność i cel w życiu. Osobista godność zaczyna się od samoświadomości. Oznacza to zrozumienie swoich jakości, granic i potencjałów, bez polegania na zewnętrznej walidacji. Kiedy rzeczywiście wartościujesz siebie, emitujesz magnetyczną energię, która naturalnie przyciąga ludzi wokół ciebie. Nie chodzi o arogancję, ale o autentyczną pewność siebie, zbudowaną na osobistym inwestycjonalizmie. Rozwijanie pewności siebie wymaga konsekwentnej pracy wewnętrznej. Oznacza to inwestowanie w edukację, zdrowie fizyczne i emocjonalne, poszerzanie zawodowych horyzontów oraz pielęgnowanie zdrowych relacji. Każde małe osiągnięcie wzmacnia twoje poczucie wartości, tworząc aurę atrakcyjności, która przekracza aspekty czysto fizyczne. Samoocena oznacza także ustanowienie wyraźnych granic w relacjach. Nie musisz akceptować okruchów uwagi ani relacji, które nie respektują cię w pełni. Kobiety, które są naprawdę interesujące, rozpoznają i doceniają twoją postawę. Autodeterminacji. Praktykowanie autoopieki jest kluczowe w tym procesie. Oznacza to inwestowanie w swój wygląd, zdrowie psychiczne, rozwój zawodowy i osobisty. Kiedy pokazujesz, że twoje życie jest bogate i znaczące, naturalnie stajesz się bardziej atrakcyjny i pożądany. Twoja energia musi komunikować, że jesteś wyborem, nie opcją. Mężczyźni, którzy rozumieją swoją wartość, nie błagają o uwagę. Oni ją zdobywają poprzez życie pełne celu i osiągnięć. Prawdziwe przyciąganie rodzi się, gdy jesteś sobą kompletnym, niezależnym od walidacji zewnętrznej. Pamiętaj, zdrowe związki budowane są między dwiema osobami, które wzajemnie się szanują. Twoja wartość nie maleje, jeśli ktoś jej nie dostrzega. Odmowa nie definiuje twojej istoty, tylko sygnalizuje niezgodność. Kontynuuj inwestowanie w siebie, koncentrując się na swoim rozwoju osobistym. Wędrówka autopocenia jest procesem ciągłym i wymaga odwagi. Oznacza to gotowość do samopoznania, konfrontacji z wrażliwościami i ciągłej ewolucji. Gdy tej mentalności się zaangażujesz, stajesz się naturalnie atrakcyjny, nie przez manipulacyjne strategie, ale przez swoją autentyczność i wewnętrzną siłę.
Indyferencja pojawia się jako delikatne narzędzie w świecie relacji, nie jako gra manipulacyjna, ale jako inteligentna forma emocjonalnego zachowania. Gdy kobieta nie wykazuje prawdziwej pasji, postawa dystansowania się może ujawniać wiele o jej dojrzałości i poczuciu własnej wartości. Indyferencja nie oznacza absolutnej chłodności, lecz świadomej postawy, która jasno komunikuje twoją wartość. To jak subtelny szept, który mówi: moje życie nie kręci się wokół ciebie. Taka postawa budzi naturalną ciekawość, ponieważ łama zasady natychmiastowej i bezwarunkowej dostępności. Okazywanie indyferencji wymaga wyrafinowanej równowagi. Nie chodzi o całkowite ignorowanie, ale o pokazaniu, że twoja egzystencja jest bogata i znacząca niezależnie od jej obecności. Twoja energia musi emanować spokojem i pewnością, a nie dramatem lub zgorzknieniem. Sekret tkwi w autentyczności tej postawy. Kobiety szybko dostrzegają sztuczne strategie. Dlatego twoja indyferencja musi naturalnie wynikać z twojego osobistego wzrostu, twoich projektów i zdolności do dobrego czucia się ze sobą. Komunikowanie tej indyferencji odbywa się bardziej poprzez zachowania niż słowa. Twoja mowa ciała, wybory życiowe i skoncentrowanie na sobie mówią znacznie głośniej niż jakiekolwiek bezpośrednie wyjaśnienie. Im mniej tłumaczysz, tym bardziej intrygujący się stajesz. Prawdziwa indyferencja wypływa z głębokiej samoświadomości. Oznacza to zrozumienie, że twoje szczęście nie zależy od zewnętrznych walidacji. Gdy naprawdę przyjmujesz tę zasadę, twoja energia przekształca się w pole magnetyczne, które naturalnie wzbudza zainteresowanie. Ważne jest, aby podkreślić, że to podejście nie ma zastosowania w toksycznych czy manipulacyjnych relacjach. Jest to narzędzie osobistego wzrostu, w którym uczysz się doceniać swoją istotę i ustanawiać zdrowe emocjonalne granice. Praktykując świadomą indyferencję, ujawniasz emocjonalną dojrzałość. Nie grasz, po prostu wybierasz, gdzie inwestować swoją energię w doświadczenia, które naprawdę cię uzupełniają. Taka atrakcyjna postawa pojawia się naturalnie, gdy rozumiesz swoją wartość. Klucz tkwi w spokojności. Nie ma potrzeby niczego udowadniać, wystarczy podążać swoją drogą z integralnością. Prawdziwie interesujące kobiety będą przyciągnięte tą autentycznością, tą umiejętnością dobrego czucia się ze sobą, niezależnie od zewnętrznych aprobat. Budowanie atrakcyjnego życia nie jest ćwiczeniem marketingu osobistego, lecz głębokim zobowiązaniem do rozwoju indywidualnego. Kiedy mówimy o atrakcyjności, wykraczamy poza lajki w mediach społecznościowych czy wygląd fizyczny. Chodzi o pielęgnowanie bogatego, znaczącego i autentycznego istnienia, które naturalnie budzi ciekawość i zainteresowanie.
Twój cel życia musi być potężniejszy niż jakakolwiek strategia podboju. Prawdziwie interesujący mężczyźni to ci, którzy systematycznie inwestują w swój osobisty, zawodowy i emocjonalny rozwój. Oznacza to stałe poszerzanie horyzontów, uczenie się nowych umiejętności i stawianie sobie nowych wyzwań. Budowanie tego atrakcyjnego życia zaczyna się od głębokiej samoświadomości. Jakie są twoje marzenia? Jakie wyzwania jesteś gotów podjąć? Twoja podróż musi być na tyle fascynująca, aby każda osoba naturalnie chciała być jej częścią. Nie chodzi o imponowanie, ale o bycie szczerym w dążeniu do osobistego wzrostu. Rozwijanie autentycznych zainteresowań jest kluczowe. Naucz się nowego języka, uprawiaj trudny sport, studiuj muzykę, odkrywaj różne kultury. Każde doświadczenie dodaje warstwy złożoności twojej osobowości. Kobiety są naturalnie przyciągane do mężczyzn, którzy pokazują pasję i zaangażowanie w swój rozwój osobisty. Twoje życie społeczne nie musi być portfolio osiągnięć, lecz organicznym odzwierciedleniem życia w ruchu. Dziel się momentami, które reprezentują twój rozwój, a nie tylko wynikami. Proces ewolucji jest znacznie bardziej interesujący niż jakikolwiek tymczasowy trofeum. Pielęgnuj znaczące relacje poza sferą romantyczną. Głębokie przyjaźnie, inspirujące połączenia zawodowe i zdrowe więzi rodzinne komunikują emocjonalną dojrzałość. Twoja umiejętność budowania prawdziwych więzi będzie potężnym atutem. Inwestuj w swoje zdrowie fizykalne i mentalne. Siłownia, medytacja, terapia, czytanie to wszystko elementy tego budowania. Silne ciało, zrównoważony umysł i ciekawy duch tworzą trójski fundament prawdziwie atrakcyjnego istnienia. Pamiętaj, celem nie jest stworzenie sztucznej postaci, lecz ujawnienie swojej najbardziej autentycznej istoty. Kiedy naprawdę żyjesz intensywnie, bez potrzeby zewnętrznych walidacji, twoja energia staje się naturalnym polem magnetycznym, które przyciąga interesujące i znaczące osoby. Pośrednie wpływy reprezentują wyrafinowaną strategię wzbudzania zainteresowania bez wydawania się zdesperowanym lub manipulacyjnym. W mediach społecznościowych twoje życie musi opowiadać fascynującą historię, która naturalnie wzbudzi ciekawość kobiet. Nie chodzi o publikowanie sztucznego kontentu, lecz o ujawnienie autentycznych fragmentów dynamicznego i znaczącego istnienia. Wyobraź sobie swoje media społecznościowe jako zwiastun swojego życia, a nie jako reklamę. Każdy post powinien przekazywać energię, cel i rozwój osobisty.
Zdjęcie z ciekawej prelekcji, relacja z podróży, która pokazuje poszerzenie horyzontów, moment zawodowego osiągnięcia, to wszystko komunikuje znacznie więcej niż słowa. Klucz tkwi w subtelności i autentyczności. Inteligentne kobiety szybko dostrzegają treści, które mają na celu jedynie zaimponowanie. Twoja niebezpośrednia komunikacja musi naturalnie wynikać z Twojej drogi rozwoju. Dziel się momentami, które przedstawiają Twoje wartości, pokonane wyzwania i znaczące połączenia. Twoja cyfrowa obecność nie może wydawać się wyrachowana, ale organiczna. Użyj stories i postów, aby pokazać, że Twoje życie jest bogate w doświadczenia, a nie w pozowanie. Zarejestrowanie osobistego projektu, momentu nauki, głębokiej refleksji. Te elementy tworzą atrakcyjny profil, który wzbudza szczere zainteresowanie. Algorytm przyciągania działa poza lajkami i komentarzami. Chodzi o emisję energii ciągłego wzrostu. Gdy pokazujesz, że się rozwijasz, budując zainteresującą narrację osobistą, stajesz się naturalnym magnesem dla ciekawych i inspirujących osób. Nie lekceważ potęgi komunikacji niewerbalnej w sieci. Twoja postawa, wybory treści i sposób, w jaki się prezentujesz online, komunikują dużo o twojej istocie. Profil, który przekazuje pewność, cel i autentyczność, będzie nieskończenie bardziej atrakcyjny niż jakakolwiek wymuszona strategia podboju. Pamiętaj, celem nie jest stworzenie postaci, ale ujawnienie swojej prawdziwej drogi. Prawdziwie interesujące kobiety będą przyciągnięte tą autentycznością, tą umiejętnością bycia w permanentnym rozwoju i poszerzania horyzontów. Twoje życie musi być tak fascynujące, że każda bliskość będzie aktem szczerej ciekawości, a nie manipulacyjnej strategii. Pośrednie wpływy, gdy są praktykowane z integralnością, stają się potężnym narzędziem połączenia. Nie staraj się przyciągać uwagi. Pozwól, by twoja esencja naturalnie wzbudzała zainteresowanie tych, którzy naprawdę odpowiadają twojej energii i celom. Transformacja twojej osobistej drogi osiąga szczyt, gdy zrozumiesz, że każda zaprezentowana strategia nie jest sztywnym podręcznikiem, lecz zaproszeniem do głębokiej refleksji nad relacjami. Twoją misją teraz przewyższa techniki zdobywania, reprezentuje etyczne zobowiązanie wobec siebie. Każda dzielona wiedza ma na celu empoderować cię w budowaniu autentycznych połączeń, opartych na wzajemnym szacunku i osobistym wzroście. Prawdziwy sekret nie leży w sztuczkach, ale w zdolności stania się kimś naprawdę interesującym, zrównoważonym i pewnym swojej istoty.